Witajcie moi kochani na kolejnym odcinku. Dzisiaj propozycja na zdrapki na literkę P. A więc Paradiso, perły, rubiny, płynne złoto, podkowa szczęścia, przypływ kasy, pastelowe dziewięć i pieniędzy jak lodu. Takie zdrapki na stronie Lotto znalazłam. Jest jeszcze Playbook, ale w moim punkcie go nie było i nie wiem, czy byłby sens powiększać wkład. Tutaj na stole mam pięćdziesiąt złotych. Playbook zrobiłby od razu automatycznie osiemdziesiąt. A wiecie, jakie są zdrapki. Gdyby był, to może bym się skusiła. <laughs> Ale nie było. Tak się tylko rozglądałam, nie pytałam pani. Nie widziałam. Dobrze, o pięćdziesiąt złotych wkład, tak jak mówiłam, już przygotowane zdrapeczki. A propozycja jest od Renaty Ariete czterdzieści pięćdziesiąt jeden, taki nick ma na YouTubie. Podkowa z numerem drugim. Renatka, bardzo Ci dziękuję za propozycję. Gorąco Cię pozdrawiam, serduszka Ci przesyłam. Propozycja fajna. Wszystkie Wasze propozycje są fajne, dosyć szczęśliwe. Także próbujemy. Nagrywam to, co chcecie oglądać, bo wiadomo, że kanał po to jest, żeby się widzom podobało. A ja mam pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, jedenaście, dwanaście, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć i jest podkowa. Chciałam powiedzieć, że <laughs> zdrapka będzie pusta. Jest podkowa w numerku drugim. I tutaj piąteczka, ale fajnie. Zaczynam zdrapką wygraną. I tutaj mamy literki P dla potwierdzenia, co oznacza, że się zgadza. Proszę, podkowa jest. Kolejna zdrapka na literkę P to przypływ kasy, numer czterdzieści trzy. Taka fajna wakacyjna. I wygrywa dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści, dwadzieścia osiem i jeszcze symbol muszelki.
A jest dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, jedenaście, trzydzieści sześć i trzydzieści trzy, cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, same boki lecą i dwadzieścia trzy, kontrolne różne. Kolejna to pastelowe dziewięć, też numerek drugi, o proszę, numerki drugie są szczęśliwe, widzę. <laughs> A czy dziewiątka się mi pokaże? Siódemka tradycyjnie, jeszcze będzie dziewią-, y, ósemka pewnie i piątka. A ja poproszę dziewiątkę. Dwa, cztery, trzy, pięć i osiem. No to ta już tutaj nie zabłysła wygraną. Kolejna, ostatnia za pięć złotych, to pieniędzy jak lodu, numer dziewiętnasty. Tutaj wygrywa czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem i czterdzieści. A ja mam dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, trzydzieści siedem, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście i dwadzieścia osiem. To zdrapka taka nie jest dla mnie szczęśliwa. To idziesz też do pustych. Trochę tu sobie posprzątać. Płynne złoto za chwilę, bo coś Wam powiem. Perły rubiny z numerem dziesiątym. Tutaj chyba trochę obniżę, żebyście widzieli, bo to są te cyferki takie maleńkie. czternaście, trzynaście, trzydzieści jeden, jedenaście i trzydzieści cztery. Takie wygrywają jeszcze naszyjnik lub pierścionek, który mnoży. I co ja tutaj mam? osiemnaście. Nie mam. dwadzieścia trzy. Dwudziestek wcale. trzydzieści cztery jest wygrana. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia sześć, dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i trzydzieści sześć. I ostatnie tutaj pola siedemnaście, dziewiętnaście, piętnaście, trzydzieści trzy i dwadzieścia dziewięć. Wygrana pod trzydzieści cztery. Jest to dziesięć złotych. Dobre nawet i to. Kontrolna W i W. Ale ładnie coś tutaj się zbiera. Na kolejne. Paradiso na końcu, płynne złoto teraz. I powiem Wam, że yy, obiecywałam Wam paczkę. Bardzo trudno. Wszędzie mają pozostałości. Paczek z tyłu nigdzie nie mieli. I pomyślałam sobie, że może zamiast tego płynnego złota wtedy zrobię zodiak. To jest też jest taka zdrapka z tych starszych. I tak już rozważałam inne wyjście na inną paczkę, ale proszę bardzo, niespodzianka, paczka mam, paczkę mam. Niespodzianka, zdrapeczka cała jest, a będę drapać, to będę Wam mówić, numer dwunasty. Byłam na zakupach w tym moim punkcie, akurat wybierałam zdrapki na ten właśnie odcinek, zdrapki na literkę P. I wchodzi pan od lotka z kartonem pełnych zdrapek i mówię do pana, że pytam go, czy ma yy, płynne złoto. I mówi, że tutaj w kartonie nie ma, ale zobaczy w samochodzie. No mówię, że bardzo bym prosiła, bo zależy mi bardzo na tej paczce. Nigdzie nie ma, gdzie pytam, a bardzo bym chciała tą całą paczkę przetestować. No już mu nie mówiłam dlaczego, <laughs> bo o kanale nigdzie nie mówię w żadnym sklepie. Pierwszy rządek pusty. No i pan poszedł do samochodu i niesie dwie paczki płynnego złota. Także miałam takie szczęście, że tego pana spotkałam. No i pan, tu jest trzydzieści osiem, wyciąga te dwie paczki przede mnie, przed siebie, w moją stronę i mówi, którą wybieram. A ja mówię, że z lewej strony od serca. No i tak udało mi się kupić. Także bardzo się cieszę. Odcinki będą, no jak na razie jest puste, bo ja tutaj gadam, a nie mówię nic, czy coś trafiam. Odcinki <clears throat> myślę, że nagram sobie i będę Wam wrzucać od poniedziałku, od wtorku, bo w poniedziałek jest premiera.
Tak wyjątkowo w poniedziałek. dwadzieścia sześć i dwadzieścia dziewięć, czyli ta jest pusta. A więc od wtorku poleci seria yy, właśnie z tą paczką. Także super, ja się bardzo cieszę, że tego pana spotkałam. Wytrzymajcie mocno kciuki. Ja sobie te odcinki nagram oczywiście wcześniej, tak jak wszystkie. Tylko będę Wam wyrzucać. Myślę, że zrobię po pięć sztuk na odcinku i będzie pięć odcinków, żeby emocje dłużej trwały. <laughs> Torba i kostium szukamy. Także tak mi się udało, bo ten pan w tym kartonie do tego sklepu yy, i nie miał. Czyli gdybym go nie spotkała, to by pewnie nie zostawił. A tak udało mi się, że mi z samochodu przyniósł. Także super. Sobie jeszcze trochę z nim pogadałam. Tu jeszcze torba. Właśnie mówił, że już nakład kończy się tego Paradiso. Że zdrapka bardzo udana, bo miała duże wzięcie. Spodobała się ludziom, także mówił, że już nakład się kończy, w, w magazynach nie ma, tylko jakieś pozostałości w punktach i w kolekturach. A tu jeszcze był kostium. I nutka i latarnia. Ale jest wznowienie niedługo, także będzie nowa edycja i będziemy drapać nową wersję Paradiso. Dobra, w którą stronę mam iść? Nie. Tu się jakaś czwórka pokazała. Jakiś numer. Shorty aparat. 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 Tu są shorty. Tu są shorty. No to dajcie chmurkę. I będzie ładne zakończenie tej edycji. Nutka i latarnia. Dobra, chyba wszystko, bo jak ja gadam, to ja gubię. Mniej się skupiam. Piłka, wodolot. Jest wodolot. A to jest w ogóle, nie wiem, czy mówiłam, z numerem dwudziestym piątym. Piłka, wodolot. Tu jest piłeczka.
Dobra, kolejne. Wiadro, napój. Tutaj nie ma, tu nie ma. Jest wiaderko. Tu jest wiaderko. A soczek tu. Teraz liść i delfin. Tu jest listek. Tu jest listek. Delfinek. I tu są dwa listki. I ostatni tu na górze to palma, a tu bluzka. Tu są dwie palmy, tu jest bluzka, bluzka, bluzka. I tu nie ma. Teraz kapelusz i krab. Kapelusz jest tu. Krabik jest tu. Tu jest krab i kapelusz. Pomarańcz i mewa. Tu jest mewa i pomarańcz. I tu mewa. Muszę sobie dobrze przygotować drapaki. Rękę wyćwiczyć do tej paczki całej, bo wiem, że tam jest ciężka warstwa. Ja doskonale sobie z tego zdaję sprawę. Ryba, okulary. Ale tak mi się ta paczka zamarzyła, wyma-, wy-, wymyśliła. No to trzeba to zrealizować. Już się martwiłam, że Wam o tym mówiłam i, i że nie uda mi się. Bo takie wszędzie mają zapasy, że mają tylko to, co na półce. Paradiso puste. A więc z propozycji Renatki zdrapki na literę P. Nie za bardzo szczęśliwe, bo z pięćdziesięciu złotych odzyskałam piętnaście. Perły rubiny dziesięć i podkowa szczęścia piątka. Ale piętnaście złotych na dalszą zabawę mamy. Także ja Was serdecznie zapraszam na premierę zdrapki Krzyżówka X X L, która będzie w poniedziałek.
A od wtorku lecimy z paczuszką płynne złoto. Ja Was proszę bardzo o trzymanie kciuków. Tutaj jest dziesięć stopni wygranych. Czy to będzie paczka standardowa, czy to będzie jakaś lepsza, okaże się. Byłoby fajnie, ale wiadomo, ja się już nastawiłam na ryzyko. <clears throat> A wydaje mi się, że właśnie w tych starszych zdrapkach jest większa szansa na jakieś tam wygrane niż w tych nowych, ale zobaczymy, jak dwa lata temu pakowali paczki <laughs> i planowali. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Zapraszam na kolejne odcinki. Pa!